27 czerwca na blogu SCS Software pojawił się post, który wyjaśnia problem przekraczania luk w mapach, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software, a dzisiaj mamy dosyć nietypowe informacje, które nie będą akurat o jakichś nowościach, zmianach, zapowiedziach czy tym podobnych rzeczach, choć jakieś tam nowości się pojawią, będzie też mowa o przecenach, ale w każdym razie dzisiejszy główny post będzie na temat pewnego problemu, który pojawił się już od czasu zapowiedzi DLC Beyond the Baltic Sea, a na który SCS znalazło sposób przez pewną funkcję, która została dodana w update 1.35 i akurat SCS w tym oto poście wyjaśnia właśnie ten problem i sposób, jak go rozwiązać. Choć tych sposobów w sumie są dwa, jak napisali, ale dobra, zaczynamy od początku. SCS pisze, że już po wydaniu update'u 1.35 i wydaniu DLC Washington wraz z DLC Forest Machinery nadszedł czas, aby w końcu rozwiązać ten problem, powiedzieć co i jak. No i zaczynamy już od tej właściwej części. Od czasu ogłoszenia Beyond the Baltic Sea spekulujesz, w jaki sposób zamierzamy rozwiązać problem, który pojawia się, gdy ktoś jest właścicielem rozszerzenia mapy, które nie ma bezpośredniego połączenia z podstawową mapą gry i prawdopodobnie inne rozszerzenia mapy, które można mieć. No i akurat w tym fragmencie jest pokazany problem, czyli co jeśli ktoś nie ma DLC, które nie łączy się z podstawową mapą gry, czyli tak jak w sumie w tym przykładzie tutaj jest podany Beyond the Baltic Sea, co jeśli ktoś ma Beyond the Baltic Sea, a nie ma Going East, jak on się tam dostanie, mając tylko podstawkę i Beyond the Baltic Sea. Akurat w tym przypadku, jeśli chodzi o DLC Beyond the Baltic Sea, wymyślono sposób przemieszczania się tam z Niemiec do któregoś tam z krajów bałtyckich portem normalnie, natomiast pojawia się problem już z innymi DLC i w ATS-ie, i w ETS-ie i tutaj o tym właśnie piszą. Wydanie Waszyngtonu oznacza, że po raz pierwszy miało to miejsce w historii naszych gier, jeśli gracz nie był jeszcze właścicielem DLC Oregon. No właściwie to miało przy Beyond the Baltic Sea, ale przy Waszyngtonie była to większa skala, bo tu już jest większy problem. No i co oni piszą dalej? Już od wersji zamkniętej dla aktualizacji 1.35 masz możliwość zakupu garaży online. Jest to dostosowanie głównie do naszych doświadczonych graczy, którzy mają już wymaganą liczbę garaży i trochę gotówki. Nowi gracze będą musieli pracować, aby odblokować ten przywilej. I tutaj dosyć długi tekst jest. Tutaj akurat chodzi o nowych graczy, że jeśli oni chcą się dostać tam, no to wystarczy skorzystać tam z opcji szybkiej podróży, czy coś w tym stylu. W każdym razie tam druga opcja jest taka mniej ważna i dosyć dziwna jak dla mnie, ale głównie skupmy się na tej pierwszej rzeczy, czyli zakup garaży online. Ta opcja została dodana głównie po to, aby po prostu rozwiązać ten problem, jak po prostu dostać się z tej podstawowej mapy do DLC, które akurat jest dosyć dalej, nie ma połączenia z podstawową mapą gry i tutaj właśnie przykład Waszyngtonu jest dosyć widoczny, bo wiadomo, jak sobie popatrzycie na mapę, między Waszyngtonem a podstawową mapą gry, powiedzmy tutaj Kalifornią, no jest akurat stan Oregon, który no jeśli się go ma, no to fajnie, bo zawsze można przez niego przejechać i dostaniemy się do Waszyngtonu, czy na odwrót, z Waszyngtonu do Kalifornii na przykład. No ale pojawia się problem, co jeśli tego Oregonu nie ma? No trzeba się jakoś dostać i tutaj dzięki nowej funkcji, czyli zakup garaży online, możemy sobie taki garaż zakupić czy to w Waszyngtonie, czy to w Kalifornii i po prostu możemy się tam teleportować. Więc ten sposób został już jakoś ogarnięty i w sumie obie gry zostały przygotowane na następne DLC, bo o ile prawdopodobnie w ATS-ie następnym stanem może być stan Utah i tam ta opcja nie będzie aż tak wymagana, bo tam się dostaniemy na spokojnie z terenów Arizony, czyli darmowego DLC. Tak w ETS-ie pod koniec roku ma wyjść oczywiście DLC Road to the Black Sea, a tutaj jest problem, bo jeśli ktoś nie ma Going East, no to tutaj już pojawia się problem, ponieważ między najbliższym krajem, czyli tam Austrią chyba, a Rumunią są akurat Węgry, które akurat są w DLC Going East. No i jak rozwiązać ten problem? Właśnie tą oto opcją, czyli zakupem garaży online. Wystarczy, że w Rumunii na przykład kupi się tam garaż i będziemy mogli się teleportować. Więc tutaj jest akurat to rozwiązanie i to rozwiązanie na pewno przyda się też na następne update'y i w sumie jeśli chodzi o tą informację, to tyle. Tutaj akurat głównie chodziło o wyjaśnienie tej kwestii, SCS ją rozwiązało i w sumie to tyle, jeśli chodzi o tą główną rzecz. I teraz takie drobinki. Otóż tutaj na dole jest też taka informacja, że do DLC Forest Machinery pojawiły się dwa nowe osiągnięcia. Tutaj akurat są one. Jedno nazywa się Zakłodowany. Wykonaj dostawę każdego ładunku z DLC Forest Machinery. Zostaw gałęzie za sobą. Wykonaj perfekcyjną dostawę bez uszkodzeń, bez mandatów, na czas. Co najmniej trzech ładunków z Forest Machinery DLC. Dobra, i to jest przedostatnia informacja, a ostatnią jest to, że akurat SCS wybrało się na kolejny event związanymi z ciężarówkami. Akurat w ten weekend będą w Austrii. Tutaj macie kalendarzyk i akurat to jest ten event, Truck Event Austria 2019. I w sumie to była ostatnia informacja, taka krótka. Przy okazji jeszcze chciałem poinformować, że na dole w opisie jest ankieta, która właśnie mówi coś na temat właśnie takich oto co mniejszych informacji, czy robić z nich też filmy, czy nie, dajcie znać w ankiecie. No i co, to by było na tyle, a więc zachęcam do ocenienia tego filmu, skomentowania go, udostępnienia, zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.